To jest nowy Mercedes klasy C. Kombi.
Wprawdzie na klapie nie ma żadnych oznaczeń, a pakiet AMG z 18-calowymi felgami wskazuje na przerost mocy nad umiejętnościami kierowcy, ale z przodu kryje się silnik o pojemności zaledwie 1,6 litra. O tym za chwilę. Tymczasem zaglądamy do bagażnika. W końcu to kombi.
Szczerze mówiąc, spodziewałem się większego bagażnika. Parę miesięcy temu jeździłem BMW Serii 3 Touring z bagażnikiem o pojemności 495 litrów. Wtedy pojawiły się pierwsze informacje o nowej C-klasie kombi i mówiło się, że będzie miał bagażnik prawdopodobnie o pojemności 500 litrów lub jeszcze większy. Tymczasem ten bagażnik ma pojemność 490 litrów. To 5 litrów mniej niż BMW Serii 3 Touring. Okej, w porządku, te samochody są bardzo do siebie podobne, ale ten bagażnik jest o, uwaga, 40 litrów mniejszy niż w kompaktowej Toyocie Auris.
Po złożeniu oparć miejsca jest więcej niż w BMW, ale nie więcej niż w Toyocie Auris.
Mercedes klasy C ma minimalnie dłuższy rozstaw osi niż BMW Serii 3, ale szczerze mówiąc nie czuję tutaj dodatkowej przestrzeni. Kilka powodów. Po pierwsze, no dobrze, po środku mamy ten szeroki wał i ten pechowiec, który będzie musiał siedzieć po środku, będzie walczył o miejsce na stopy z pasażerami siedzącymi po boku, ale nawet ci pasażerowie, którzy mają szczęście i siedzą tu, nie mają, no właśnie, jest niby sporo miejsca na kolana, jest sporo miejsca nad głową i to mimo panoramicznego dachu, z którego proponuję zrezygnować, bo po prostu zabiera dodatkowe centymetry z nad głowy, ale przednie fotele są umieszczone na tyle nisko, że nie mogę dobrze wsunąć pod nie stóp. No i wtedy nie mam miejsca na palce, nie mam co zrobić z palcami, muszę podkurczać nogi, no i na dłuższą metę to nie jest wygodne.
Z przodu jest o wiele wygodniej. Od premiery nowej klasy C minęło już trochę czasu i powoli zaczynam przyzwyczajać się do deski rozdzielczej rodem z klasy S. Nawet jeśli nadal uważam system inforozrywki za intuicyjny inaczej. I lakierowane na wysoki połysk powierzchnie w samochodach to nie najlepszy pomysł. Trzeba je stale odkurzać i wycierać odciski palców.
Jak już wspominałem, pod maską w tym samochodzie mam silnik benzynowy o pojemności zaledwie 1,6 litra, mocy 156 koni mechanicznych i szczerze mówiąc do miasta to dokładnie tyle, ile potrzeba. Ten silnik przy niskich prędkościach jest odpowiednio elastyczny. Poza tym z czasem od 0 do setki poniżej 9 sekund to naprawdę nie jest wolny samochód. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie No właśnie, dojazdy do miasta. Teraz, kiedy jadę z prędkością około 80-90 km na godzinę, wszystko jest w porządku, ale gdybym rozpędził się do prędkości autostradowej, to w środku robiłoby się już głośno i czuć wtedy, że ten silnik nie nadąża. To znaczy na dłuższą metę byłoby po prostu niewygodnie jechać w długą trasę z takim silnikiem.
Nawet jeśli Mercedes C180 nie jest królem autostrad, to i tak można wyposażyć go w liczne systemy wspomagające kierowcę. Mam tu m.in. aktywny tempomat, asystenta martwego pola, asystenta pasa ruchu, system ostrzegający przed uderzeniami z tyłu, asystenta układu kierowniczego czy asystenta hamowania. Jest też inteligentny system oświetlania, który kieruje snop światła tam, gdzie jedzie samochód i dostosowuje moc świateł do warunków panujących na drodze.
Zużycie paliwa jest spore jak na tak niewielki silnik i to, co obiecuje producent. W cyklu, <laughs> który przez sympatię do Mercedesa nazwę mieszanym, a nie pozamiejskim, czy głównie pozamiejskim, więc w tym cyklu, nazwijmy go mieszanym, ten samochód zużywa około 9 litrów na setkę. To jest naprawdę dużo, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że Mercedes obiecuje 5,6 litra na setkę w cyklu mieszanym. Ciekawostka, w sieci natrafiłem ostatnio na raport organizacji Transport and Environment zatytułowany Mind the Gap, czyli w wolnym tłumaczeniu Uważaj na różnicę. Według raportu Mercedes jest marką, która, no właśnie, najbardziej mija się z prawdą, jeśli chodzi o deklarowane przez producenta wyniki zużycia paliwa, a realne wyniki zużycia paliwa. Oczywiście organizacja zauważa, że wszyscy producenci mijają się z prawdą, ponieważ testy nie przystają do warunków rzeczywistych, jakie panują na drogach, ale Mercedes wychodzi ponad średnią. Średnia to 30% rozbieżności, 30%, a Mercedes aż 40%. Na szczęście od 2017 roku testy będą przeprowadzane inaczej, tak żeby lepiej oddawały rzeczywiste zużycie paliwa. Jak prowadzi się C-klasę kombi? Poprawnie. To znaczy układ kierowniczy jest beznamiętny i to niezależnie od tego, czy przełączę samochód w tryb komfortowy, eko, sport, sport plus, indywidualny. Po prostu ten układ kierowniczy, no to po prostu jest. Koła skręcają, samochód jedzie tam, gdzie mu wskaże. Natomiast dobierając opcję do tego samochodu, warto zastanowić się nad pneumatycznym zawieszeniem Airmatic, które utrzymuje odpowiednią wysokość zawieszenia, niezależnie od tego, jak samochód jest obciążony. Poza tym przy wyższych prędkościach to zawieszenie obniża się o jakieś 15 mm, także samochód jest wtedy bardziej opływowy, bardziej aerodynamiczny. A w przypadku pokonywania jakichś nierówności, kiedy na przykład muszę dojechać na działkę te ostatnie kilkaset metrów czy kilometr, mogę tutaj przyciskiem podnieść zawieszenie o 25 mm, czyli przy odrobinie szczęścia nie będę szorował podwoziem o wystające kamienie. Natomiast nawet w trybie sportowym Mercedesowi daleko do tej radości z jazdy, jaką powiedzmy daje BMW Serii 3. Mercedes jest komfortowy i elegancki i to są jego główne zalety.
Warto też zwrócić uwagę na system wspomagający parkowanie. Jednak uruchomienie go trwa na tyle długo, że na zatłoczonym parkingu ktoś nam pewnie zdąży podkraść upatrzone miejsce. Ale jeśli kompletnie nie potrafisz parkować, to docenisz, że taki system jest. Oczywiście jako element wyposażenia dodatkowego.
Ceny Mercedesa klasy C kombi zaczynają się od 130 tysięcy złotych. Ten egzemplarz z dodatkowym wyposażeniem kosztuje, usiądźcie i ja może też usiądę, 275 tysięcy złotych. Kiedy już ochłoniesz, obejrzyj więcej moich testów, zasubskrybuj też mój kanał, a pełną wersję tego testu zobaczysz na kanale Motowizja. Więcej informacji na www.motowizja.pl.